Jesteśmy w Krynicy. Wow! No way, dojechaliśmy, stanęliśmy, stanęliśmy, gdzie stanęliśmy.
No way. Dużo aut tam stało.
Tak, dokładnie, nie, nie zdradzamy szczegółów. Idziemy właśnie na plażę, na wejście, na który, na które wchodziłem codziennie prawie. Także zobaczymy, Maja zobaczy w sumie, bo ja to, to wszystko wiem.
No.
Tam jakbyśmy przyjechali, to tam byśmy spali w tym, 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 ale no nie przyjechaliśmy i tam nie śpimy. Trochę się tu zmieniło, troszeczkę, ale, ale nie jakoś dużo, kurczę. Wygląda to szczerze tak samo jak sześć lat temu. Krynica się Mai nie podoba, właśnie wracamy, idziemy do auta, <laughs> serio to idziemy na jedzenie najpierw jednak, a na plażę pójdziemy dopiero pod jakoś zachód.
Wracamy.
Może jeszcze pojedziemy na jakąś dalszą plażę, bo jest mega dużo ludzi.
No.
Jestem zadowolona.
Bardzo. Już jestem taka głodna.
Ja pierdzielę.
Z chęcią spróbuję.
Rób recenzję pierwsza.
Dobra.
Ja już testowałem frytek, bo się nie mogłem powstrzymać, są mega dobre.
No, standardowo.
Mhm.
Mega dobra.
Mhm.
Chociaż ta wczoraj była lepsza, mimo. Ale mega dobra, serio.
Mhm. Chyba to bardziej smakuje niż wczoraj.
Tak?
Mhm.
Okej.
Yo, jesteśmy po jedzeniu.
Okay. O.
Po najedzeniu. Ha.
Tak, na szczęście nie przy jedzeniu.
Bardzo dobre było jedzenie. Ja jem loda. Maja chciała gofry, ale był napis gofry i gofrów nie było. Także trudno.
Trudno, przeżyję. Ale jedzenie było dobre, ryba serio była smaczna i było dużo bardziej zapełniające niż wczoraj, jak tą rybę jedliśmy.
Tak, było minimalnie tańsze, ale to tam bez różnicy w sumie.
No.
Restauracja Bałtycka, Krynica Morska, jak coś.
<laughs> Tak.
Polecam. Od paru lat taka sama, cały czas, bez przerwy. Nic się nie zmieniło, szczerze.
Tu idziemy do centrum i w sumie... <laughs> Dobra, idziemy do centrum, to tyle. Outfit check.
Outfit check.
Wow.
To jest Maja.
Maja. A później będziemy mieli może matching. Jak będziemy jechać na ten zachód.
No zobaczymy.
Zobaczmy.
Ja pierdzielę. Gofer. Wow. O, Maja już ugryzła. Nie poczekała na nagranie. Ocena drugiego gryza?
Mm. Pierwszy lepszy, bo natrafiłam na malinę. <laughs> Na drugim na borówkę.
Nieźle.
Nie, uważam, że jest mega dobre.
No to dobrze.
Jak ci się podoba?
Bardzo mi się podoba. Daje mi to taki klimat spokoju.
Mhm. To jakby do wuja coś przyszło, to tam możesz odebrać, ale żeby ocieczać.
Ją. Przybrałam się i mamy matching mniej więcej. On ma szare spodenki, ja mam szary top, czarna spódniczka, czarna koszula, świetnie.
Wiesz, o co chodzi?
Będziemy robić może jakieś zdjęcia na zachodzie. Aktualnie Adam robi jakieś biznesowe telefonem, e, a ja sobie patrzę na widoczki piękne.
No dobra, no to nie wiem, wujo tylko kazał przekazać na P P, ani, ani tam na, na pana Pawła i tak, tak, że tylko ja. No. No a tak, no u nas też tak grzeje, że ja pierdzielę, ja tu, tu się gotuję. W Krynicy teraz.
<laughs> Jest godzina szesnasta trzy.
Dzisiaj poniedziałek. No pod wieczór jakoś.
szesnasta trzy, my zjedliśmy rybę. Jeszcze zjadłam gofra, którego Adam mi kupił, który mi smakował bardzo, ponieważ ja mam takie coś, że zawsze jak kupuję gofra, to nigdy nie zjadam całego, tylko zawsze oddaję gdzieś tak po połowie, jestem już przepełniona tym gofrem po prostu, a tutaj zjadłem całego i był przepyszny.
No. Nie, nie, nie. No na, w Krynicy to jesteśmy tak przejazdem, można powiedzieć. Przyjechaliśmy na plażę, nagrałaś już?
No, mów.
Przyjechaliśmy na plażę, jakąś strzeżoną, czy znaczy nie strzeżoną właściwie, żeby ludzi nie było, żeby było fajnie, żebyśmy sobie usiedli, a nie parawan na parawanie, że się usiąść nie da.
No.
Trzeba sobie radzić. Pozdro!
Zrobiłam.
<laughs> Pięknie.
Idziemy na plażę już drugi raz i jest naprawdę ładnie.
Na tą samą. I tym, tym razem nikogo nie ma, nawet ostatni ludzie się zbierają.
Tak. No, a zachodu niestety nie będzie, bo są chmury, ale...
Cóż, stoimy na mrówkach, właśnie nas zjadają.
<laughs> To by...
Jedna ci się wspina po spodniach.
O kurde, to jest mrowisko, serio.
No.
Update. Jesteśmy właśnie na kolejnej atrakcji dzisiejszego dnia. Jest to o, jest to ponownie jedzenie. Tym razem poszliśmy na naleśniki, bo no nie mogliśmy wytrzymać oczywiście tej drogi na działkę.
Jesteśmy w super miejscu. Jesteśmy naprawdę w pięknym miejscu.
Tuż przy plaży. A kto znalazł to miejsce?
Oczywiście Maja. Ja pierdzielę.
No tak, serio było. I to jest przy plaży, ze światełkami.
Kto zaproponował naleśniki?
A dawno. <laughs> Opi- Opinia.
Tragiczne. <laughs> Zajebiste były to naleśniki, aż muszę powiedzieć tak. Ale mega dobre, serio. Dostaliśmy jeszcze owoce do tych naleśników. <laughs> No ale nie, bardzo dobre naleśniki. I jest to przy wejściu dwadzieścia osiem, Tawerna Krynicka.
No.
Bardzo dobre, super widok. Naleśniki trochę drogie, ale bardzo dobre i mega dużo owoców dostaliśmy i się bardzo cieszymy z tego powodu.
Trochę drogie, no. Owoce to jest bardzo duży plus, bo same naleśniki jakieś takie mega wow według mnie nie były, ale te owoce robiły robotę.
Dokładnie. Było bardzo dobre, szczerze. Serio. I wracamy do, do, do działki, na działkę.
Tak, także to jest zakończenie zapewne. Adam, Adam robi twarożek na śniadanie.
Pozdro.
Wow. Trzy śniadanko.
Yo vlog.
Go vlog.
<laughs> Siemanko, witamy w kolejnym vlogu. Jesteśmy już na działce. Będziemy szli pływać dokładnie w tamto miejsce.
Całe szczęście, że mamy furtkę idealnie, która po prostu jest ścieżka, plaża, woda, wszystko.
Tak, wszystko czego potrzeba. Jedliśmy cudowne śniadanie, zrobiłem twaróg z bułkami.
Jezu, tak. Adam zrobił śniadanie i jak on zrobił to śniadanie, było takie dobre.
Mega dobre. Napompowaliśmy supa i idziemy pływać. Idziemy pływać.
Tak.
Nie wiem co jeszcze. A, będziemy robić omleta pewnie na obiad.
Później będziemy robić babeczki, a jutro albo pojutrze będziemy robić żeberka.
Tak, dokładnie. Będą pyszne żeberka. Wody w takim razie.
Nie przestawiło.
Trudno, trudno.
<laughs>
<laughs> Już.
Wyglądasz bardzo dobrze niosąc tego supa. <laughs> Dobrze ci idzie.
Może pionowo też nagrać.
Całujesz?
Nie wiadomo, do tego patyka. Jak ci się pływa?
Świetnie. To był bardzo dobry wybór, żeby wejść do wody.
Mhm.
Myślę, że jest głęboko, nie będę nurkować nawet. Ale nawet bym nie zobaczyła, jakbym zanurkowała w sumie. Ale możesz nagrać, że łabędzie, bo jest tam dwa łabędzie.
Dokładnie, tam są. Maja zrobi przybliżenie jakieś na nie pewnie. Bo ich tutaj nie widać, będziesz musiała zrobić przybliżenie jakieś na nie. Ja pewnie też zaraz wejdę do wody, ale, ale no, nie wiem w sumie, no wejdę do wody zaraz. Lol.
Tak, to jest mój mili, jak się ma chłopaka sportowca, tak.
<laughs> Mocne. W sumie to jest jakaś różnica.
Zakupy na nasz obiad.
Pozdro.
<laughs> Nie wiesz. Gotujemy obiad.
Gotujemy. Pozdro.
Przygotowaliśmy już nasz obiad, obiad na kolację. Jest to omlet z... <laughs> Omlet przepyszny, który zrobił Adam, ale naprawdę jest mega dobry, już spróbowałam. No i do tego w sumie tosty z opiekacza. Przepyszne. Już to próbowałam wcześniej.
Nie zgadniecie, co robimy. I jemy.
Tym razem jemy zdrowy posiłek, ponieważ po zjedzeniu tego pysznego omletu zjedliśmy.
Chleb z milką.
No. <laughs> Kolejny update. Jest godzina wieczorna. Będziemy później robić babeczki, a teraz Adam jeszcze poszedł popływać, w sensie poskakać do wody z mostu, także nie wiem, ja jestem w bluzie i długich spodniach, on idzie pływać, szok dla mnie. Robimy babeczki właśnie.
Dokładnie, robimy. Uwaga, cud. Maja coś faktycznie robi.
Tak jest dość często.
Mhm. Rozlała ciasto do foremek.
Piekliśmy do świątecznych piosenek. Także my już poczuliśmy klimat świąt.
Tak, zdecydowanie. Nie wiem.
Zrobiona w sensie. Ona jest nie, nieupieczona do końca, Adam.
Jak to jest możliwe?
No ale czujesz po zapachu?
Robisz test?
Robię. Robię te babeczki z siostrą od jakichś chyba trzech lat i nigdy nie wyszły mi takie.
Ty, ale dobre w sumie.
Mhm. Ale są dużo lepsze na ogół.
Czasem coś się uda, czasem coś się nie uda.
To prawda.
Rozpoczynamy dzień drugi.
Tak, jedzeniem.
Pysznym śniadaniem, standardowo. Ale serio tak smaczne to śniadanie. Ten twarożek jest przepyszny.
Pozdro.
I mam piękny widok. A teraz płyniemy sobie na supie, tym razem do łabędzi. Jest taka cisza i spokój.
Udało nam się dopłynąć do checkpointa po drugiej stronie jeziora. Pozdrawiam. Yo vlog, muzyka gra, ale trudno, może nie będzie praw autorskich. Maja płynie, tam jest Maja. My nagraliśmy TikToka.
Hello!
TikToka tu będzie TikTok. Tu będzie TikTok.
Mamy już nasz posiłek. Zrobiliśmy go. Są żeberka w sosie barbecue z ziemniaczkami. Ja nie mogę, to wygląda tak dobrze. Zrobiliśmy. Nie no, ja nie będę oszukiwać. Adam zrobił większość, ponieważ ja no niestety musiałam chwilę popracować, także Adam to zrobił i naprawdę to bardzo miło z jego strony.
Mhm. Tragiczne nie jest tego.
On kłamie.
Mi to smakuje osobiście. Liczę na szczerą opinię.
Zawsze jest szczery Adam. Uważam, że są pyszne. Idziemy jeść.
Dzień ostatni. My już.
Update, o, wracamy z działki, jeszcze musieliśmy się wrócić, już wcześniej wracaliśmy, ale musieliśmy się wrócić, bo nie, nie wyłączyliśmy tam czegoś.
Dokładnie. I, i się wróciliśmy na chwilę.
Więc no.
Maja się dzisiaj trochę gorzej czuje.
To prawda.
Ale trudno. Mniej trochę nagrywaliśmy, ale chcieliśmy wszystko ogarnąć na szybko. Dlatego dzisiaj prawie materiału w ogóle nie ma.
No.
Ale było nagrane chociaż jak jemy rano. <laughs> To najważniejsze.
Tak, jedzenie najważniejsze. I byliśmy jeszcze na lodach przed chwilą w jakimś markecie i kupiliśmy jeszcze sobie na drogę e, rogale.
Tak, także będziemy znowu jeść. Pozdro.
<laughs> No to już y, ostatni jest nasz dzień, także my się żegnamy.
Mam nadzieję, że vlog się podobał.
Żegnamy. No, mam nadzieję.
Na to liczę.
Oglądajcie pozostałe nasze vlogi.
Tak.
Koniecznie.